Witam Was wszystkich. Maciek Kabaciński, Install Czas Pracy Kierowców. Dwa słowa o mnie. Ja się zajmuję czasem pracy kierowców od ponad piętnastu lat. Generalnie czasem pracy ponad dwadzieścia trzy lata. Współpracuję generalnie z firmami transportowymi, pomagając Wam, pomagając tym firmom organizować sobie jeszcze lepiej czas pracy kierowców. Te osoby, które są po raz kolejny, wiedzą, że mniej więcej jak ten live będzie wyglądał, więc na początek spróbuję Wam wyświetlić parę slajdów i poopowiadać. Dzisiejszy temat live'a to jak rozliczać czas pracy na terytorium Austrii. O tym będziemy sobie dzisiaj rozmawiali. Kontynuacją tego live'a będzie webinar, na który już Was teraz zapraszam za tydzień, na, za tydzień we wtorek, dziesiątego września na godzinę dwudziestą. To będzie kontynuacja i takie bardzo praktyczne przykłady, omówienie szczegółowe. Dzisiaj sobie spróbujemy bardzo szybciutko przejść przez tą część teoretyczną. Jak będziecie mieli jakieś pytania, oczywiście zadawajcie, natomiast ja nie będę miał możliwości sprawdzania tych komentarzy na bieżąco. W międzyczasie będę starał się zerkać. Natomiast jeżeli jakieś pytanie, na jakieś pytanie Wam nie odpowiem, to na pewno na to pytanie odpowiem na webinarze, który będzie za tydzień, przypominam, dziesiątego września o godzinie dwudziestej. Dobra, startujmy z tematem. Czas pracy kierowców na terytorium Austrii. Jak ten czas pracy kierowców rozliczać, czym to się w ogóle je. Mam nadzieję, że slajdy będziecie widzieli. Ok, dzięki, Magda, widzę, że już wrzuciła link do zapisu na webinar, tak jest. Slajdy mam nadzieję, że już widzicie. Jak rozliczać czas pracy na, na terytorium Austrii. To będziemy sobie dzisiaj omawiali. Generalnie szybciutko przypomnienie, skąd się w ogóle wziął czas pracy na terytorium innych kraja, krajów i dlaczego my i nasi kierowcy muszą być rozliczani według zasad, które obowiązują w tych krajach. To Wam wspominałem przy, przy okazji poprzednich transmisji, gdzie omawiałem czas pracy na terytorium Niemiec, czas pracy na terytorium Francji, ale jakby to ma swoje konsekwencje, więc szybciutko przypominam. Więc minimalne wynagrodzenie w innych krajach zostało wprowadzone na podstawie dyrektywy już dosyć, dosyć starej, dziewięćdziesiąt sześć na siedemdziesiąt jeden na W E. I ono, to jest dyrektywa z dziewięćdziesiątego szóstego roku, jak widzicie, czyli dosyć, dosyć stara. Następnie ona była kontynuowana i rozwinięta w dyrektywie dwa tysiące czternaście na sześćdziesiąt siedem na U E, a prace są dalej kontynuowane poprzez dyrektywę z dwa tysiące osiemnastego roku, która zmienia tą pierwszą, najstarszą dyrektywę. No i obecnie, jak dobrze wiecie, czekamy na pakiet mobilności, bo ten pakiet mobilności może, mówiąc kolokwialnie, dosyć mocno namieszać w tym czasie pracy kierowców. Natomiast do momentu wejścia w życie pakietu mobilności transport międzynarodowy będą obowiązywały reguły tych starych dyrektyw.
Zgodnie z tą dyrektywą, tą najstarszą i, i tymi późniejszymi, przyjmuje się definicję pracownika, którą stosuje się w prawie państwa członkowskiego, na terytorium którego wasz pracownik jest delegowany. Czyli jeżeli wasz kierowca wyjeżdża na terytorium Niemiec, zgodnie z tymi zasadami jest pracownikiem, który według definicji prawa niemieckiego, jeżeli na terytorium Austrii, według prawa austriackiego i pewne rzeczy będą was obowiązywały. To tak pokrótce. I teraz konkretnie, jeżeli chodzi o Austrię. Kiedy ta Austria weszła, co się zmieniło? pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku w Austrii płaca minimalna i pozostałe obowiązki związane z delegowaniem obowiązują. I teraz tak, ona weszła, czyli tak jak widzicie, pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego. Teraz kogo dotyczy i co się z tym dzieje? Przy przewozie rzeczy dotyczy wszystkich rodzajów transportu z wyłączeniem tranzytu. Czyli jeżeli przelatujecie tranzytem przez Austrię, na przykład jedziecie z Polski do Włoch, przejeżdżacie tylko przez Austrię, wówczas ten czas pracy na terytorium Austrii nie musi być liczony. Jeżeli będzie jakikolwiek załadunek bądź rozładunek na terytorium Austrii, albo to będzie transport międzynarodowy, albo to będzie kabotaż, czyli załadunek i rozładunek wewnątrz Austrii, wówczas płaca minimalna ma być uwzględniana, płaca minimalna austriacka. Przy przewozie osób nie dotyczy przewozów tranzytowych oraz przewozów, gdzie Austria jest jednym z wielu punktów wycieczki. Tutaj mówię o przewozach też okazjonalnych, czyli jeżeli na przykład wasz przewóz okazjonalny, jeżeli w ogóle są takie osoby, które, które pracują przy przewozie osób, jeżeli ta wycieczka okazjonalna obejmuje, nie wiem, Austrię, Włochy, Słowenię, inne tam kraje, jedziecie jakby do kilku krajów z pasażerami, nie obowiązuje. Natomiast jeżeli będziecie na przykład, nie wiem, wysadzali, o, wysadzali narciarzy w Austrii, czyli wieziecie jakąś grupę tylko i wyłącznie do Austrii, tam ich zostawiacie, potem po tą grupę na przykład przyjeżdżacie, wówczas jak najbardziej czas pracy na terytorium Austrii będzie was, będzie was obowiązywał. Płaca minimalna dotyczy kierowców, którzy są zatrudnieni na podstawie umowie, umowy o pracę oraz innych umów, takich jak zlecenie czy samozatrudnienie, które mają charakter umowy o pracę, czyli kierowca pracuje w miejscu i czasie pod kierownictwem pracodawcy. Dobrze o tym wiecie, że jeszcze w Polsce jest taka, istnieje taka forma zatrudnienia jak samozatrudnienie, czyli niby kierowca ma działalność gospodarczą, ale de facto nie ma własnej licencji, tylko i wyłącznie jeździ na licencji przewoźnika i wykonuje dokładnie jego, jego polecenia i czy jego spedycji. Wówczas oczywiście mówimy o rozliczaniu czasu pracy na terytorium Austrii. Tak samo rzecz ma, jeżeli chodzi o umowy, o umowy zlecenia.
Ta, od pierwszego stycznia ta nowelizacja, ona miała na celu, jak to Austriacy ładnie nazwali, zapobieganiu dumpingu płacowego i socjalnego i wprowadziła pewne zmiany dotyczące tej płacy, tej płacy minimalnej. Stawka minimalna za godzinę pracy, ona jest zależna od kilku czynników. Od stażu pracy kierowcy, rodzaju pojazdu, przewożonego towaru, kategorii kierowcy, czyli są cztery jakby czynniki, które będą o tym decydowały, jaka stawka, do jakiej grupy zaszeregowania będziecie, będziecie musieli zaliczyć tego kierowcę. I zupełnie inaczej niż na przykład w Niemczech. W Niemczech macie jedną stawkę, natomiast tutaj mamy tych stawek dużo więcej. I na przykład dla przewozu rzeczy obecnie to są stawki, które się mieszczą w zakresie od osiem dziewięćdziesiąt osiem euro do jedenaście dziesięć euro. Natomiast przy przewozie osób od dwanaście sześćdziesiąt pięć do trzynaście zero dwa. Takie są widełki, zaraz Wam pokażę, jak to, jak to wygląda w tabelkach. To jest przykładowa tabelka. Ją sobie omówimy, jeżeli będziecie chcieli też na webinarze. Na webinarze spróbuję Wam tą tabelkę też pokazać w programie 4Trans. Tam sobie też, jak będziecie mieli ochotę, tą tabelkę omówić. My rekomendujemy przy przewozie rzeczy, to jest ta pierwsza część tabelki, to nie jest cała tabelka, spokojnie, bo tutaj nie widzicie jakby pewno tego, tej kategorii, do której zwyczajowo grupujecie, do której przydzielacie waszych kierowców. To jest ta druga część. Ta druga część, która, przepraszam, przeskoczyłem o jeden slajd. O, uciekło mi, uciekł mi jeden slajd. Słuchajcie, przepraszam Was, uciekł, uciekł mi jeden slajd i to dosyć, dosyć istotny. Uciekł mi slajd, w którym była kategoria ta, o której, o której ja mówię. Tutaj, tutaj Wam obiecuję, że na webinarze tą tabelkę drugą Wam pokażę. To jest ta tabelka, która najczęściej jest używana przy, przy przewozie rzeczy, czy ta kategoria, która jest najczęściej używana przy przewozie rzeczy. Zaraz spróbuję szybciutko w innym miejscu ją spróbuję pokazać, jak to wygląda. Mam nadzieję, że uda, słuchajcie, otworzyć to w programie 4Trans. To spróbuję Wam za chwileczkę najwyżej w programie 4Trans tą tabelkę wyświetlić. Czyli to, to, to troszeczkę. Poczekajcie chwilę. Otworzę program 4Trans i spróbuję przełączyć się na tą tabelę, tą, o którą mi chodzi przy przewozie rzeczy. Dobra. C. Dobrze, spróbuję sobie was, spróbuję was przełączyć na, zobaczyli w tej chwili program 4Trans. Tu mam jakiegoś pracownika, wyedytuję umowę o pracę. Robię to po to, żeby Wam pokazać tą stawkę, którą, która przy, przy Austrii akurat jest. O, i to mi chodzi o tą kategorię sześć kropka trzy.
Kategoria sześć kropka trzy. Tą tabelę Wam podlinkujemy też może, albo na webinarze wyświetlimy. Na webinarze wyświetlimy, będziecie mogli ją sobie zobaczyć. Ta kategoria sześć kropka trzy to jest ta kategoria, która najczęściej jest używana przy, przy przewozie rzeczy. Te tabelki też, te kategorie też macie w programie 4Trans. Jeżeli macie program 4Trans, w pomocy te tabelki bez problemu je, je odnajdziecie, więc jeżeli sobie tworzycie wasz program, poszukacie w pomocy wiadomości uzupełniających, to jesteście spokojnie w stanie, jeżeli chodzi o te tabele, je znaleźć, szukać odpowiedniego kraju, czyli w tym przypadku Austrii, i bez problemu będziecie sobie te tabelki, tabelki odnaleźć. Jest, spróbuję, o, tabelki tutaj są i to jest kategoria sześć kropka trzy, kierowcy zawodowi z egzaminem zawodowym, kierowcy zespołów pojazdów z przyczepą powyżej siedemset pięćdziesiąt kilogramów lub więcej niż jedną przyczepą oraz ciągników siodłowych z naczepą. Uf, znalazłem. I tu w zależności od stażu, staż do pięciu lat to jest dziewięć czterdzieści euro za godzinę, to jest ta stawka, dziewięć czterdzieści euro za jedną godzinę pracy. Ten staż pracy liczony u kierowca, który pracuje u Was, powinniście znać jego staż pracy u Was i według takiej stawki go zaszeregowujecie. Dobra, wracamy do slajdów. To będziemy sobie jeszcze omawiać, jak będziecie chcieli na webinarze. To dokładnie Wam omówię na webinarze, więc będziecie mogli sobie te stawki się z nimi zapoznać. Jak będziecie mieli ochotę, żebym je omówił, dokładniej omówię dzisiaj, tak żebyście po prostu wiedzieli, z czym w ogóle to się, kolokwialnie mówiąc, je, jeżeli chodzi o czas pracy w Austrii. Wracamy do naszych slajdów. Był przewóz, to był przewóz rzeczy. Teraz przewóz osób, troszkę prostsza tabelka. No jak widzicie, kierowcy u góry do jednego roku staż pracy powyżej dwóch lat, powyżej dziesięciu lat, powyżej dwudziestu lat. Macie stawki przy przewozie osób, te stawki są wyższe niż przy przewozie rzeczy. Jakie są obowiązki administracyjne, jeżeli chodzi o rozliczanie czasu pracy na terytorium Austrii? Do tych obowiązków administracyjnych oczywiście, tak jak to jest w przypadku innych krajów, należy tworzenie ewidencji czasu pracy. Ewidencja czasu pracy oczywiście najlepiej jak jest tworzona w języku i zrozumiałym dla kierowcy, czyli na przykład polskim, ale również zrozumiałym dla ewentualnej kontroli, która może się zdarzyć, czyli was Austriacy poproszą o przedstawienie ewidencji czasu pracy na terytorium Austrii, to fajnie by było, żeby ona była na przykład w języku niemieckim albo angielskim. Przechowywać tą dokumentację, tą, między innymi tą ewidencję czasu pracy i całą dokumentację związaną z czasem pracy na terytorium innych krajów, w tym przypadku Austrii, to jest dwa lata, czyli tyle powinniście tą dokumentację trzymać. Terminowo wypłacać wyrównanie, ewentualne wyrównanie do minimalnego wynagrodzenia za pracę Co to znaczy terminowe? Terminowe oznacza do ostatniego dnia roboczego kolejnego miesiąca. Jeżeli wyliczamy i chcemy wypłacić prawidłowo wyrównanie do wynagrodzenia za miesiąc sierpień, to patrzycie sobie, jaki jest ostatni dzień roboczy września. Ten ostatni dzień roboczy września jest ostatnim dniem, w którym powinniście wypłacić to wyrównanie za czas pracy na terytorium innych krajów. To nie tylko Austrii dotyczy. Obowiązek wyznaczenia reprezentanta, i tu uwaga, nie dotyczy to kierowców. Czyli jeżeli byście mieli innych pracowników niż kierowców, trzeba wyznaczyć reprezentanta firmy na terytorium Austrii. Jeżeli to jest kierowca, wystarczy do kontaktu zaznaczyć kierowcę danego pojazdu. Tak jak we Francji musicie mieć reprezentanta na terytorium Francji do, do, do tego czasu pracy kierowców na terytorium Francji, do rozliczania i, i reprezentowania. Natomiast tutaj przy, przy Austrii nie musicie takiego reprezentanta. Wystarczy wskazać kierowcę na przykład tego pojazdu jako. No i zgłoszenie następuje tylko w formie elektronicznej za pomocą formularza elektronicznego Z K O trzy. Formularz pewno, pewno Wam do, do, doskonale znany, więc tutaj formularz Z K O trzy. Jak nam się uda zrobić, Magdo potwierdź, to spróbujemy Wam przygotować instrukcję, jak, tak jak robiliśmy instrukcję, jeżeli chodzi o czas pracy, przepraszam, o zgłaszanie, o formularz, o zgłaszanie do Milogu niemieckiego, czy też do S I P S I francuskiego, to postaramy się też zrobić instrukcję po polsku, po polsku, jeżeli chodzi o ten, o zgłoszenie Z K O trzy i ta instrukcja będzie dostępna dla wszystkich, którzy się zapiszą na webinar. Webinar, który będzie za tydzień, dokładnie o tej samej godzinie, godzinie dwudziestej we wtorek. Tak, Magda potwierdza, że się uda zrobić, więc dla tych wszystkich, którzy się zapiszą na webinar, taki dodatkowy bonus to będzie instrukcja, jak wypełniać zaświadczenie Z K O trzy. Lecimy dalej. I teraz, co powinniście, co, co wasz kierowca powinien mieć w kabinie, czyli co trzeba mieć w kabinie, jeżeli chodzi o ewentualną kontrolę. Oczywiście zgłoszenie delegowania Z K O trzy T, ale Austriacy też uznają formę elektroniczną, czyli teoretycznie można też to zgłoszenie wysłać kierowcy w postaci maila, M M S a, S M S a, no tak, taką jakąś formę graficzną, którą, którą będziecie mogli um, przedstawić, czy kierowca będzie mógł przedstawić podczas tej kontroli drogowej. Umowa o pracę i najlepiej my tu zawsze rekomendujemy te umowy o pracę przetłumaczone na dany język, czyli w tym przypadku albo niemiecki, albo angielski. Tak jak we Francji warto mieć francuski, francu-, francuskie tłumaczenie umowy o pracę, w Niemczech oczywiście niemieckie, w Austrii może to być niemiecki lub angielski.
I druk A jeden to też zalecamy, czyli to potwierdzenie ubezpieczenia pracownika w Polsce, czyli te trzy rzeczy. Czyli żadnych ewidencji, takich rzeczy mieć przy sobie nie trzeba, wystarczą te. Co zaliczamy do czasu pracy, czyli co Austriacy sobie wliczają do czasu pracy. Tu, tutaj są różnice. Tu jest bardzo akurat, znaczy jeżeli chodzi o te trzy czynności, które widzicie, czyli czas prowadzenia pojazdu, okres prowadzenia pojazdu, inna praca i dyspozycja, to jest bardzo podobne do Francji, jeżeli chodzi o rodzaje czynności, które są zaliczane do czasu pracy, czyli nie do czasu dyżuru, ta ostatnia pozycja, dyspozycja, tylko do czasu pracy. W Niemczech było inaczej, bo w Niemczech, jak pamiętacie, było tylko, był tylko okres prowadzenia pojazdu i inna praca, czyli młoteczki. Tutaj mamy te trzy czynności, czyli prowadzenie pojazdu, inna praca i dyspozycja. Aczkolwiek też jeszcze nie, to nie jest wszystko, bo za chwilę zobaczycie inne dodatki, które sobie Austriacy zażyczyli, żeby uwzględniać. Co do zasady, czas pracy, do czasu pracy wliczamy te. I takie przykłady, to nie będą wszystkie wycinki. Ja Wam chcę pokazać w tym live'ie dzisiejszym, że to rozliczanie czasu pracy na terytorium innych krajów, nieważne czy jest Austria, Francja czy Niemcy, nie jest do końca takie proste, jakby się wydawało. I to czasami narzekamy na nasz kodeks pracy, na nasze zasady rozliczania czasu pracy w Polsce, natomiast zasady za granicą wcale często nie są prostsze, one są czasami nawet bardziej skomplikowane niż, niż to jest u nas. To są, to jest tylko wycinek z części. Ja nie będę omawiał dzisiaj w ogóle przewozu osób, tam jest dużo bardziej skomplikowane są te dodatki, natomiast omówię na przykładzie właśnie tych paru przykładach przewóz rzeczy. Jeżeli chodzi o przewóz rzeczy, czy norma generalnie akurat jest ta, ta sama, więc tu, tutaj ten slajd jest wspólny. Tygodniowy czas pracy, ten regularny taki tygodniowy, wynosi czterdzieści godzin, czyli podobnie jak u nas. Ten normalny czas pracy nie powinien zaczynać się przed godziną piątą i powinien się kończyć do dwudziestej, czyli ten normalny czas pracy w Austrii to powinien być w takich widełkach od piątej do dwudziestej, a w soboty do piętnastej. Teraz jeżeli chodzi o nadgodziny, za przekroczenie tej tygodniowej normy, u nich są te normy tygodniowe, dobowe, za przekroczenie tej tygodniowej normy mamy, czyli tych czterdziestu godzin, w godzinach między piątą a dwudziestą przysługuje dodatek pięćdziesiąt procent. A jeżeli pracownik będzie pracował, u nich to jest ta pora nocna, od dwudziestej do piątej, tylko nie mylcie z porą nocną inną, mylmy tego, po prostu jeżeli będzie pracował w tych godzinach od dwudziestej do piątej, to wówczas przysługuje mu dodatek stuprocentowy. Czyli widzicie różnicę między naszą płacą, czy naszym rozliczaniem czasu pracy, a austriackim, czyli na przykład niemieckim czy francuskim. Ale to nie wszystko, bo Austriacy oprócz tych nadgodzin, dodatków i tak dalej nocnych, nadgodzinowych, oni jeszcze sobie życzą, żeby wypłacać kierowcy i to jest ta różnica, która to jest, to, to, in, to jest coś innego niż było w Niemczech i niż było we Francji. Austriacy życzą sobie naliczać za każdy dzień kalendarzowy dietę dwadzieścia sześć czterdzieści euro za każdy dzień kalendarzowy, podkreślam. Teraz jeżeli to nie jest pełny dzień kalendarzowy, jeżeli prowadzenie pojazdu lub nieobecność w miejscu zatrudnienia trwa dłużej niż trzy godziny, to za każdą rozpoczętą godzinę przysługuje jedna dwunasta dieta. Jeżeli to będzie dzień, gdzie jest do trzech godzin prowadzenia, dieta nie przysługuje. Już widzicie, że jest ten stopień skomplikowania, tam jedna dwunasta, dwie dwunaste, trzy dwunaste, czyli to mogą być bardzo różne te diety. Jest ten stopień skomplikowania już, już, już rośnie nam tutaj. No i dodatkowo ryczałt za nocleg, mimo że kierowca ma y, na przykład wyposażoną kabinę sypialną, czyli ma łóżko, mówiąc do spania, to i tak Austriacy każą naliczać sobie ryczałt w wysokości piętnastu euro. Czyli już widzicie, że oprócz czasu pracy jeszcze dochodzą nam koszty te austriackie diety i austriackie koszty ryczałtu za nocleg. Ale oczywiście za chwilę Wam powiem, co, które składniki z wynagrodzenia i w związku z tym z delegacji polskich będziemy mogli sobie odliczyć, jeżeli chodzi o czas pracy, czyli skompensować. No właśnie, przy przewozie osób dzisiaj w ogóle się tym nie będę zajmował, tego jest dosyć dużo. Nie wiem, czy jest ktoś, dajcie mi znać ewentualnie, czy jest ktoś tutaj, kto ogląda dzisiejszą transmisję i pracuje przy przewozie osób. Jeżeli mi napiszecie, że tak, spróbuję Wam to przygotować na webinar i wtedy zapraszam też tą osobę na webinar na dziesiątego września dwudziestą. Będziemy, będziemy to próbowali też robić. Więc dzisiaj skupiłem się tylko na przewozie rzeczy. Przy przewozie osób, zaręczam Wam, jest jeszcze więcej zasad i one są dużo bardziej skomplikowane. Słuchajcie, dajcie mi znać, ja tylko chwilę od, od, zrobię oddechu sobie, czy to, co mówię, jest dla Was zrozumiałe, jasne, wartościowe, czy mam gadać dalej, czy nie zasnęliście jeszcze, bo chciałbym mieć jakiś, jakiś feedback, chciałbym mieć jakąś informację zwrotną z Waszej strony, jak to wygląda. Jak mi się uda doczekać na Wasz komentarz, to doczekam, jak nie, to będę jechał dalej. Postaram się to w miarę sprytnie, sprytnie zrobić. Na razie idzie nam dobrze, dwadzieścia minut minęło, idzie nam fajnie, więc bym poprosił Was o jakiś komentarz, tylko czy to, co mówię, jest zrozumiałe, czy to, co mówię, wartościowe, czy dalej. Nie mam gadać dalej, jest ok, jest ok. Stary komentarz. Dobra. Ja nie wiem, czy bo nie widzę, czy bo nie, nie piszecie i śpicie, więc nie wiem, czy gadam sam do siebie, czy gadam do was, ale dobra, jedziemy dalej. Więc yy, przy przewozie rzeczy będziemy sobie to ewentualnie omawiali na webinarze dziesiątego września, czyli za tydzień we wtorek.
Teraz jeżeli chodzi o kary. Jeżeli chodzi o kary, to te kale... O, dzięki Angelika, zrozumiałe, dobra, <laughs> super, to chociaż dla jednej osoby... A nie, Daniel też pisze, jest ok, super, bardzo przydatne, Dominika, dzięki, dzięki wam bardzo, bo przynajmniej wiem, że, że nie śpicie. Więc jeżeli chodzi o kary, to te kary, tu też ja się nie w, zagłębiałem w szczegóły, chcę, żebyście po prostu zobaczyli jakby skalę tego, co może grozić za pewne rzeczy. Te kary mogą być od niskich kar typu pięćset euro do wysokich typu dziesięć tysięcy euro za jakieś braki dokumentów lub nawet niezgłoszenie pracownika. Natomiast za niewypłacenie bądź wypłacenie zbyt niskiego wynagrodzenia od tysiąca do nawet pięćdziesięciu tysięcy euro. Także te kary, to nie tylko Austrii dotyczy, różnych krajów, one są dosyć bolesne, jeżeli chodzi o, żeby się komuś, nie, komuś wymyśliło nie zgłaszać pracowników, a wykonywać jakieś rozładunki, załadunki w Austrii, albo nie prowadzić ewidencji, albo nie wypłacać, no to raczej nie polecam. Boleć. Te kary są dosyć. No właśnie, i te, tematem kar trochę tak smutno. <laughs> Smutno y, zakończyłem, bo tematami kar jest oczywiście mnóstwo innych rzeczy, które chciałbym z wami omówić na, na webinarze. Do tego webinaru Was bardzo serdecznie zapraszam. Za tydzień dziesiątego września, godzina dwudziesta. Godzina dwudziesta to będzie, będzie to miejsce, gdzie sobie spróbujemy, spróbujemy właśnie omówić już z przykładami czas pracy na terytorium Austrii. Ja Wam spróbuję to zademonstrować na przykładach programu 4Trans. Ja spróbuję się na chwileczkę przełączyć. Przełączyć właśnie na program, tylko zrobię mniejszego siebie, bo ja tu jestem mniej istotny. Spróbuję z Wami właśnie omówić między innymi ten raport, raport, który się nazywa Rejestr czasu pracy na terytorium innych krajów. I tutaj będziemy dokładnie, dokładnie ten raport austriacki omawiali, czyli spróbuję Wam punkt po punkcie omówić, co się z czego bierze i te wszystkie skomplikowane zasady, które naliczenia tych jednych dwunastych, legów, tych ryczałtów, tych diet, to wszystko spróbuję Wam, Wam omówić. A, zniknęło mi jeszcze, zniknął mi jeszcze jeden slajd, do, do istotny, dosyć istotny, czyli co wliczamy do, co możecie z wynagrodzenia polskiego odliczyć sobie, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o minimalną. Tylko dopowiem, a też ten slajd wtedy przygotuję na, na webinar. Na, na pewno możecie sobie, w związku z tym, że Austriacy do czasu pracy wliczają, wliczają i jazdę, i pracę, i dyżur, to na pewno sobie możecie wliczyć oczywiście z polskiego wynagrodzenia stawkę zasadniczą, to jest normalne. Ryczałty za nadgodziny, jak najbardziej, bo Austriacy też naliczają nadgodziny. Ryczałty za godziny nocne, jak najbardziej, polskie też. Wynagrodzenie za dyżur, jak najbardziej tak. I oczywiście polskie diety i polskie ryczałty za nocleg z polskich delegacji, skoro Austriacy każą sobie wypłacać swoje, a my już wypłaciliśmy nasze stawki, które Mogą być nawet wyższe niż te austriackie. Czas będzie nam to ładnie się kompensowało, więc tutaj też moja taka obserwacja z ostatnich spotkań, słuchajcie, moich spotkań w firmach u Was. W niektórych firmach zauważyłem, że na przykład firma wypłaca tylko i w... ma do tego prawo, nie mówię, że to jest źle, firma wypłaca tylko dietę polską, czyli na przykład, nie wiem, teraz strzelam, czterdzieści dziewięć euro, jeżeli Niemcy, nie wypłaca ryczałtu za nocleg, no bo nie musi, bo jest kabina do spania i tak dalej. Tu się wszystko zgadza. Oczywiście macie taką możliwość, natomiast nie zawsze Wam się to będzie kalkulowało, jeżeli chodzi o rozliczanie czasu pracy na terytorium niektórych krajów. I brak tego ryczałtu polskiego, mówię o ryczałcie za nocleg z delegacji, może powodować pewne dopłaty, na przykład w Austrii, gdzie, gdzie, gdzie trzeba będzie doliczyć ten zarówno dietę, jak i ryczałt za nocleg austriacki. Też się nie zawsze kalkuluje. Tu jest przykład w tej chwili na slajdzie, nie na slajdzie, na Fortransie, przykład tej ewidencji czasu pracy na terytorium Austrii, jakiś tam fikcyjny przykład, znaczy to nie, no, no fikcyjny tak, bo ja sobie tu pracownika dodałem i to będziemy sobie omawiali, widzicie, te zasady tam sześć dwunastych, jedna, skąd się wzięły dodatki stuprocentowe, skąd się wzięły stuprocentowe, skąd się wzięły pięćdziesięcioprocentowe, skąd się wzięło te sześć dwunastych i tak dalej, i tak dalej, co tu jest do wypłacenia, co nie jest do wypłacenia, co tu trzeba liczyć, jak, według jakiego kursu. To wszystko, słuchajcie, będziemy sobie omawiali podczas naszego webinaru, który, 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 który dziesiątego września za tydzień o godzinie dwudziestej. Godzinie dwudziestej, czyli wtorek, dziesiątego września, godzina dwudziesta. Webinar, na który Was serdecznie zapraszam, a i koniecznie, koniecznie, słuchajcie, zapisy. Zapiszcie się, bo tamten webinar nie będzie nigdzie dostępny. Webinar będzie tylko i wyłącznie dla osób, które się zapiszą. Mamy limit, limit osób. Nie zapiszą się wszyscy, więc kto pierwszy, ten lepszy. On będzie dostępny, słuchajcie, jeżeli chodzi o... Jest, znaczy zapisy są dostępne na w w w kropka install kropka p l, zakładka webinar.